Mogłeś, mogłeś, mogłeś zrobić strola.
Adriano pokonać.
Och, ustawiłem się.
Oj,
Mogłeś zrobić strola w Brazylii.
Kurde, za blisko się ustawiłem.
No, a ja też nie.
Ja mam jeden przecinek trzy, więc było zielono. Powodzenia.
Powodzenia.
Kurwa, Adriano!
Kurwa mać. Wszędzie czerwono.
Kurde, lag.
Wiedziałam.
Kurwa!
Ja pierdolę.
To tak skręca w lewo, no.
Safety car, no nie.
Ale wirtu...
Dobra, ja zaraz
Błagam, niech będzie safety car.
No przydałby się.
Nie ma opcji.
Tak, nie ma opcji, zaraz. Kurna. Jak kurwa. Ścigać. Kurna, Adrian! Ty lat, latasz po całym torze! Szansę na tego.
Właśnie to zrobiłem.
No, teraz to zrobiłeś, ale, za, ale musiałeś mnie przysztylić.
Bo byłeś wolniejszy tak czy siak.
Dobra, tam walczcie ze sobą, walczcie. Może mi się coś uda odgonić.
Ale tam ptaka, żebym spierdol.
Ona jest taka głupia, że ona tych limonkowych uszkodzeń nie odróżnia.
Okej, czyli mam bardzo małe. Dobra, to spróbuję dojechać do boksu, chociaż przy, przy, teraz przez te dwa kółka będę patrzył, jak to się... Czym to się je, ewentualnie się zmienię w boksie dopiero.
Ile jest ostrzeżeń za limity toru?
Plan- planowo.
Trzy.
Cieszę, że byłem rocznikiem, który nie miał ustnej.
O!
Ja też.
No, taki farcie. Ale ja na ustnej to w ogóle miałem mitologię, e, stwierdziłem, że trzeba się na konkrety powołać, co nie? Powiedziałem pani, no wymsknęło mi się, zapomniało, a pani stwierdziła, że mi wymieni wszystkie utwory mitologiczne. A szkoda.
Trochę za późno, nie?
Uważaj, Paweł, na mnie, bo już nie mogę się utrzymać na tych oponach.
Przydałby się safety car. Ile jest hardów?
Ja mam...
Jedna.
Je, jeden, ja. Ja, ja tylko startowałem.
Ale przydałby się safety car teraz. Że tak mocno. Trzeba umieć ładować baterię.
A, a ty kurwa nie umiesz jeździć, więc zamknij mordę.
Uuu, ostro.
Zadymka.
Nieprawda, my...
Spoko, ja zjeżdżam teraz.
Za mną będą się biły dwa Red Bulle.
Skrzydło.
siedem, sześć, siedem.
O, no i blue flag.
Ja jestem.
O, Adrian, i tak mówiłeś, że goń, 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 a kto jest...
Ja mam sześć sekund, nie wiem kurde za co.
Bo się p***nowałem, no.
Ale to twoja wina!
sześć sekund kary?
Tak.
No ja mam trzy za ścinanie zakrętów, dlatego że taka sekuracyjnie jadę.
Tu nie ma żadnych... Tu nie ma żadnych ostrzeżeń, nie?
Nie ma.
Nie
No, przed, przede mną Felu ma aż sześć sekund kar.
Są.
No, F P masz
Ale tak nie ślizga, to nie idzie utrzymać się w torze.
Ja tam na przyczepność nie narzekam.
A chuj.
Jeszcze.
O kurde, tu za ciasno jest, nie można.
Raz, że wyspinowałem przez damage te, przed chwilą. Dwa, że jak, gdyby nie...
Że ja stabilnie dziewiąta pozycja. Pozycja.
O, Paweł w boksie.
A, bo ja mam sześć sekund, a Przemo jest za, za mną pięć.
Bo ja sobie skrzydło rozwaliłem, dlatego wyjechałeś.
Znaczy za tym Ferrari to na pewno wyjadę. Bo raczej, chociaż... Nie, wyjadę, wyjadę.
Ale switchback cudowny był to.
Kto, kto mówi?
No, kto switchbacka zrobił?
A, no to tak, switchback był przepiękny. To...
Czemu wy z przodu się bawicie? Ja tu nawet, nawet ja tu się nie pocę, mam już dojechałem do was. Ale tu się napier... O! I...
Uszkodzenia były!
I zderzenie!
No nie!
No!
Czemu?
Zatrzymamy to!
Ja wezmę też.
Dobra, wziąłem nowe medy, let's go.
Kurde, nie mam trochę skrzydła, ale już trudno. Jezu, ale farta miałem, no, po prostu się popłaczę ze szczęścia. Idealnie byłem...
Te medy wystarczy, Adi, żebyś nic nie odwalił.
Ja właśnie nie, bo jechałem kółko temu i nagle jest safety car, nie?
George, nie ma presji, musisz to wygrać.
To co, kolejny safety car? Rozwalić się?
We can win this, George.
<laughs>
Keep focus.
Pięć kółek ścigania.
Aha, ja muszę utrzymać prędkość, bo jest safety car.
Paweł wie, że może. Paweł czujny. Ostatnie pięć okrążeń Grand Prix Las Vegas.
Zwo spierdolił ten start.
Poszli.
Bierz go, dajwuj, dajwuj, nie masz nic do stracenia.
Nie, aż tak to nie... aż taki szalony to ja nie jestem.
Dawaj, Kamil.
Ja mówiłem do Giera.
Ale teraz...
Brak skrzydła, odbija się czkawką.
Od wewnętrznej, od wewnętrznej.
Kurwa, schował się jebaniec. Nie, nie, nie mam gdzie, a to z lewy to się nie opłaca.
Ja pierdolę, karę na karze.
O,
Pierdolę to.
O kurwa!
Samochód bezpieczeństwa.
W początku zmienić, to bym nadrabiał.
Kasujesz ptaka.
Dwa ostatnie okrążenia
Go skasować za to wyprzedzenie.
Dasz mi plecy wtedy.
No i dawaj, Paweł, no.
Boże, jak on wolno jedzie.
Jeden, jedno późniejsze zahamowanie i poza
Lider wyścigu może dyktować jakiekolwiek tempo. Jebany, tym razem lepiej wystartował.
To heroiczny dive, dawaj.
No, na dupie chyba.
Walić konsekwencje. Za daleko, kurde. O, ale tam z tyłu dive bomb. Jeszcze da się zrobić dive bomb.
Dajwuj, kurek, nie ma co.
Mi pokazuje ciągle, że jest samochód bezpieczeństwa, nie? Nie wiem czemu.
Aha.
Mi też.
<laughs>
Williams top pięć, wow. Chyba.
S.
On to wyrwał.
Au!
Wyrwał.
P trzy!
Jest!
To masz rolę.
To ma rolę.
Bo e, nagrodą jest e, kolorek własny do końca roku w przypadku podium.
O!
Znaczy, czekaj, to Paweł ma permanentną w tym momencie.
Zajebiście.
E, niewinny, czyli ty, Kamil, będziesz mieć do końca roku, Gier też do końca roku.
Klasa. Spoko.